Siemano, jestem Oliveiro, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj zagramy sobie w inną grę niż Roblox, wow, w końcu. A mianowicie w Half-Life, a po polsku.
Okres półtrwania 2.
I niektórzy mogą się zastanawiać, Oli, czemu ty nie nagrałeś jedynki, a już lecisz z dwójką?
Dlaczego?
Generalnie zrobiłem niedawno dosyć posta na społeczności, gdzie się pytałem, czy na początku nagrać jedynkę i dwójkę i później dwójkę, czy po prostu dwójkę. No i wygrało, że tylko dwójkę, <laughs> więc no, nagrywam tylko dwójkę. New game, mam nadzieję, że dźwięk w ogóle dobrze słychać. Nowa gra, tak, nowa gra. Half-Life 2. Okej, tu się ładuje chyba coś.
Rise and shine, Mr.
Pobudka pani Freeman. O, ja go kojarzę z Garry's Moda, w sensie ja wiem, że on nie jest Aha.
Freeman. Rise and shine.
Pobudka pani Freeman, proszę wstawać.
Not that I wish to imply you have been sleeping on the job.
Nie chcę oczywiście sugerować, że zasnął pan przy... Dobra, ja może nie wiem, czy to będę czytał.
No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until,
Okej, to jest jakieś z Half-Life'a 1. Próbowałem sobie nie spoilerować Half-Life'a 2, tylko jedynkę oglądałem na YouTube.
well, let's just say your hour has come again.
Myślę, że nie muszę tego tłumaczyć, bo na dole są napisy. No chyba, że chcecie, bym czytał.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Jak chcecie, żebym czytał, no to napiszcie w komentarzu.
So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes.
Okej, no to akurat... Dobrze. Okej, no to wiedziałem, że jest pociąg, punkt wyjścia.
I didn't see you get on.
Nie wiedziałem, jak się. Dzień dobry, proszę pana.
End of the line.
Stacja kolejowa, my chyba też musimy. A ty co ty? Czym ty jesteś? Ała! I oczy mnie bolą.
Welcome to City 17.
O, tu jest jakiś gościu.
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Okej. I... Możemy wziąć...
I thought City 17 that I did
No co mnie pchasz? Głupi gościu.
Step left.
by our benefactors.
O, on go popchnął.
All right, I'm moving.
I've been proud to call City 17 my home.
Dobra. Tutaj coś kojarzę, ale dalej to już nie grałem, przyrzekam. Tylko wiedziałem, że on tutaj będzie po prostu pchał go.
And so, whether you are here to stay or passing through on your
Ała! Dobra.
You the only ones on that train?
way to parts unknown, welcome to City 17.
Przychodźmy może po prostu. Bo tutaj trzeba iść. Witajcie w City 17. Tak wiem, że to się da. I tutaj co? Trzeba sprzątać. Trzymaj. Sprzątaj.
Don't drink the water. They put something in it to make you forget.
To. Telka. Wiem, nie powiodło się w życiu.
I don't even remember how I got here.
Trzymaj. Ugh. To nie wiem, czy to coś musimy zrobić.
Loud. This is his base of operations.
Tu mamy jakieś mleko chyba.
Welcome.
Ale dobra. Skupmy się może na tym.
Welcome to City 17.
Witajcie w...
You have chosen or been chosen
Nie wiem. Wiem.
Wait a minute.
to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Dobra. My musimy tutaj sobie przejść.
I thought so much of City 17 that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully Provided by our benefactor.
Dobra. Ruszać. Dzień dobry. Wejdę sobie, okej, nie mają z tym problemu.
I've been proud to call City 17 my home.
Okej, stój, stój. Dobra, stoję, stoję. Nie rób mi nic. O.
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City 17.
Ale co ja mam? A. Ty pójdziesz ze mną. No dobra, no. No, no idź szybko, no. A tutaj co jest?
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Aha, to chyba jakieś przesłuchanie było. Ja sobie nie spoilerowałem za dużo, tylko początek, ale resztę już nic nie wiem. Bo wiecie, bo ja nie lubię sobie spoilerować. Chodź. Gdzie? A tutaj, dobra. Okej, oj, tu jest ketchup oczywiście, jak coś, YouTube, nie demonetyz... Dobra. Cofnij się. Okej. Odrobina prywatności.
About that beer I owed you.
Sprawiedliwość.
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
To ja, Gordon, Barney z Black Mesa.
Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras.
Ej. Okej. Ja nie wiem, czy to jest jakiś...
I've been working undercover with Civil Protection.
Czy on jest z Half-Life'a jedynki?
I can't take too long or they'll get suspicious.
Chyba nie.
I'm way behind on my beating quota.
Yes, Barney, what is it?
O, to ten taki doktor, no to ja go
I'm in the middle of a critical test.
Sorry, Doc, but look who's here.
kojarzę, no. Przepraszam, doktorze, ale...
Great Scott!
Dotarł. Dobra, co my tu możemy?
Gordon Freeman!
Książkę.
I expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc.
Dobra.
He was about to board the express to Nova Prospect.
To my na razie musimy poczekać sobie, aż on przestanie gadać.
Well, Barney, what do you intend?
A, bo on chyba coś tam ukrywał, że miał być tym strażnikiem
I'm thinking.
Is around here somewhere.
jakimś. Chyba, ale po prostu tak naprawdę jest kimś innym.
She would have a better idea.
Nie wiem, ja się nie znam na fabule Half-Life'a. Proszę, pani Half-Life'a, proszę mnie nie bić, okej?
As long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Ja jestem nowy w tym uniwersum.
Very well. And, Gordon, good to see you.
I nie zagrałem nawet w jedynkę, więc proszę mnie nie bić. Okej, tutaj sobie...
Okay, Gordon, you're gonna have to make your own way to Dr.
Gordon. Dobra, Gordon, będziesz musiał dostać się do laboratorium doktora Kleinera.
Kleiner's lab. Oh, man, that's what I was afraid of.
O rany, właśnie tego się...
Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Właśnie tam Gordon. A, bo tu jest chyba jakaś sekretna...
Pile up some stuff to get through that window and keep going till you're in the plaza.
Posuwaj skrzynki i przez okno, nie strzy...
I'll meet up with you later.
Podnieś przedmiot. No to już odkryłem, bo to w Garry's Modzie też tak jest. A dobra, dobra, to jest taka zagadka, ale to nie można po drabinie? Można, no to o co chodzi? A, bo to trzeba jakoś tak po prostu dać chyba, żeby oni tutaj nie mogli wejść. Dobra. Dobra, chyba wiem, trzeba wziąć tutaj skrzynkę. W sensie, ja nie oglądałem żadnego teraz poradnika, po prostu tak sam się teraz domyśliłem. I co, przez okno? Tak. Są cegły. Okej, tu jakieś drzewo, ale nie. Idźmy na razie. Mamy jakieś butelki. O. Tutaj na razie mamy zablokowane. Dobra. Podnieś tę puszkę.
You see, I do like to breathe.
Ją do śmietnika.
Why does the
Ała, dobra, dobra.
beautiful to suppress the reproductive cycle?
Ej, nie bij mnie!
Sincerely, a concerned citizen.
On mnie goni!
Thank you for writing your concern.
Dobra, ej, nie bij mnie! Au.
Of course, your question touches on one of the basic biological
Rozwinoś się stąd. Ja jej nie wyrzuciłem. Mnie tylko uderzył.
all its associated hopes and fears for the future of the species.
Gościu. Mam tu godność.
I also detect some unspoken questions.
Okej. Tutaj mogę? Tu przejść?
Do our benefactors really help?
Ała, dobra, dobra, no wystarczyło powiedzieć. Jeju, no. Niemili ludzie tu pracują.
Field and let us breed again.
Okej, a to co, ja mam do ciebie przyjść? Czy też mnie odepchniesz?
Allow me to address the anxieties underlying your concerns, rather than answer every possible question you might have left unanswered.
Ej, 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 dobra, dobra, <laughs> wystarczyło powiedzieć, okej. Mamy jakieś piwo, ale go nie weźmiemy. Mamy telefon, dobra. Są drzwi jakieś?
First, let us consider the fact that for the first time ever,
O! Ten widok kojarzę. <laughs> Dobra, a co tutaj jest? Nie, tu nie możemy przejść jeszcze.
is in our reach.
To przejdź. Tu
This simple fact has far-reaching implications.
jakaś żywność jest? Nie wiem.
It requires radical rethinking and revision of our genetic imperatives.
Dobra, to w sumie tu mamy jakieś miasto. To gdzie my właśnie mamy iść?
It also requires planning and forethought, learning to opposition to our neural.
Dzień dobry. No ej, no co mnie bijesz? Ja tylko do ciebie podszedłem.
We hardened our sticks, used meals about nuclear fire, and started at the shadow on the cavern walls.
Co ja mam tutaj przejść? Halo?
But inseparable from basic
Mogę? Nieodłącznym mrocznym bliźniakiem instynktu.
Later.
Dobra, widzowie, chyba tutaj trzeba iść, nie wiem. Boże, ja tutaj tego szukałem. Patrz. Nie, nie.
Oh, I thought you were a cop.
He's one of us.
Dobra, ja może sobie pójdę stąd. Dobra.
I can't take it anymore.
Everything's gonna be okay.
Dobra, Solek, to jak ktoś zadzwonił z mojej siostry telefonu, a jej telefon był akurat blisko mnie, tu mamy jakąś toaletę. Ale dobra, bo tutaj chyba nie musimy, nie możemy, nie mamy być.
Hey, you! In here!
Ej.
Head for the roof! There's no time to lose!
O nie! Gonią nas! Ej, uciekajcie. Ratuj się kto może. Ej, gonią nas, gonią mnie, pomocy.
Get in here, quick! Keep moving!
Dobra.
Head for the roof!
Biegnij na dach. Dobra. Na dach mamy iść. Dobra. Oj, chyba go zabili. On się dla nas poświęcił. Zostawmy znicze dla niego, dobra? Czemu to są puszki na dachu? O co tu chodzi? Ej, bo oni strzelają! Kurde. Co ja mam zrobić? Halo? <clears throat> Przepraszam, rybkę mam lekką. Tutaj po desce chyba. I tutaj gdzieś chyba trzeba iść. Petrol. Tu jakieś ptaki leciały.
Nie, nie podoba mi się to. Strzelają do mnie. Dobra, bo ja to chyba muszę przejść i nie mogą mnie zabić. Dobra. Dobra, szybko, no właśnie tu! Okej. A. One. Tutaj.
No, you don't!
Co tu się dzieje? Dobra, to jest dziwne. Przepraszam, że ja tak dziwnie komentuję to, ale... Co się stało? O.
Dr. Freeman, I presume. We'd better hurry.
A, bo ona nas uratowała.
The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Dobra, bo ona nas tutaj uratowała i ich pobiła.
Dr. Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Jakąś windą. Sorry, ja nie wiedziałem, co powiedzieć, okej?
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
Nazywam się Alyx Vance, mój ojciec pracował w Black Mesa, mimo że jestem pewien, że...
I'm sure you don't remember me, though.
Nie, nie pamiętasz. Aha.
Man of few words, aren't you?
A umówny, tak, no ze mnie nie jest, ale chyba sobie gramy. I tutaj co? Halo, co my mamy tu zrobić?
Remember him from Black Mesa? Your old administrator. <laughs> Don't get my dad started on Dr. Breen.
Okej. Ona coś tutaj robi.
Through here.
A, bo tu jakieś przejście jest. Wow. Ona tutaj wpisuje jakiś kod. Dobra. No, jeju, no jak mnie to wkurza, że NPC-ty zawsze muszą tak wolno chodzić, nawet w Half-Life'ie. Ej, spoko animacja, nawet pomagamy ludziom uciec z miasta na piechotę i sumie.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Dobra, ja nie będę tego czytał w sumie, bo...
Today, we're finally on the verge of having a better way.
Dobra. I co, tutaj pewnie jakiś na automacie będzie.
Here, let me buy you a drink.
A, kupi mi napój po prostu. A ja myślałem, że tutaj jest jakieś przejście.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Okej. To jest jakieś laboratorium, co? Co oni tutaj badają?
Blast! Where did she get to? Lamar! Come out of there!
Uh-oh.
Well, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again.
Aha, bo tu jakiś zniknął.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness.
O, tu można otwierać szafki.
Gordon Freeman installed the final piece for our resurrected teleport.
Ej, ale spoko są te dialogi, bo to nie są takie, że postać sobie stoi z drugą i tak prosto, tylko tutaj się ruszają rzeczywiście
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense.
postacie.
Your talents surpass your lovely.
O.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
To jest ten, co wcześniej.
Well, is he here?
There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
Rany Gordon nieźle nam byłeś. Okej.
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's coming with me.
That's right, Barney.
Tu są jacyś.
This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Okej.
Still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then.
Oni tutaj coś gadają.
Major strides.
Tutaj nie wiem, czy to czytać?
What cat?
Jaki kot, jaki kot.
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
To, że skoro oni się nie poszło przed ulicami, przydałoby się mu inne ubranie.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot.
Och jej, masz rację, pewnie zapomniałem bardzo.
Barney, I'll give you the honor.
Albo nie, myślę, że raczej to sami sobie poczytacie te dialogi tutaj.
I've got to get back on my shift, but okay.
Ja myślę, że nie będę, bo nie widzę potrzeby, bo jest to po polsku, więc... Czy to jest ten słynny kombinezon Gordona Freemana, czy jak to tam było?
Here we go. Ah! Damn it, get it off me!
Nie, to jest ten headcrab.
Lamar, there you are.
I thought you got rid of that pest.
Certainly not.
To są te headcraby.
Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head.
Okej.
<laughs> Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Here, my pet.
A, bo to jest ten headcrab, ja kojarzę z Garry's Moda, w sensie...
Up, up. No, not up there. No, no.
A, bo on tutaj uciekł, to jest chyba ten zwierzak, co w ogóle tutaj był.
Careful, Lamar. Those are quite fragile.
No co telewizor zepsuł?
Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out.
Ale dobra, tu mamy ten nasz słynny kombinezon Gordona
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Freemana. Mam go założonego.
Your HEV suit still fits you like a glove.
A, no i to kojarzyłem, bo w Garry's Modzie było też coś takiego, nie?
At least the glove parts do.
I to można go ładować.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Okej.
Now let's see.
Coś on tutaj teraz będzie sprawdzić. W ogóle co to się drukuje?
The Mark V Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Wygodę i wydajność.
Oh dear.
Aha, czyli ten... No on po prostu nam daje pewnie więcej HP, czy coś w tym stylu,
Doc, we don't have time for this.
Meanwhile, let's get this show on the road.
ten kombinezon. Daliśmy. Spoko. Co się dzieje teraz? Jakieś zdjęcie jest. A, i tutaj coś się... Co? Co tu się dzieje? Ja wiem, że może mój głos tak dziwnie brzmi i tak ustawianie, ale serio, to jest dziwne. Aha, on tutaj sobie... Co to my tutaj możemy sobie coś robić jak na razie? Czy po prostu sobie patrzeć na jakieś dialogi? A on tu weszła i co się z nim?
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli.
A, to jest chyba jej ojciec, skąd co wiem,
Bit of a holdup on this end. You'll never guess who found his way into our lab this morning.
ale nie jestem pewny.
Ready for us, Dad?
You're all set on this end.
Then let's do it.
Ale co się z nią będzie dziać?
Let's see. The massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to CY base and LC orbifold, Hilbert inclusive.
A, bo... Ale co się z nią będzie dziać, nie wiem.
Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Hey, yeah, about that cat.
Initializing in 3, 2, 1.
Oni coś w nią będą zmieniać?
No fiddlesticks.
O!
What now?
Doctor, the plug.
O, wtyczka się odłączyła.
Dear me, you're right. Gordon.
Wow, ale zaawansowane. Mogłem ją podnieść.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Mogę ją wyjąć? Nie, już nie mogę.
Gordon, go right ahead.
No Gordon, ale co ja mam zrobić? Nie patrzałem. A, to włączyć miałem.
Very good. Final sequence. Commencing now.
Wow, i nie czytałem, a jakoś się dowiedziałem.
I can't look.
Co się z nią stanie?
<laughs> Okay. <laughs> Oh,
Co tu się stało z ekranem? Aha, i ona gdzieś...
Well, did it work?
Co się Ale...
See for yourself.
hey, Doc.
A, bo to był teleporter jakiś i tutaj teraz u jej taty jest chyba.
Thank goodness. My relief is almost palpable.
Fantastic work, is it?
Well, I can't take all the credit.
Bo to jest chyba jakiś ten taki gościu, co robi tutaj
Dr. Freeman proved an able assistant.
Let's go ahead and run Gordon through now.
wynalazki w tym tajnym laboratorium. W sensie, sorry, że teraz mój głos nie jest jakiś mega energiczny, ale no.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your MIT education really pays for itself.
All right, Barney.
Tam to coś nam
Your turn.
Gee, thanks.
mówi, że dobra robota.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli.
Ale sorry, że mój głos może nie jest jakiś energiczny, ale w innych odcinkach już będzie po prostu tak.
And not a moment too soon.
Nie wiem, po prostu czasem mam takie dni, gdzie mam taki dosyć może nie jakoś nie mega energiczny. On nas chyba też tutaj przyteleportuje tam.
Excellent. Initializing in 3, 2, 1. Barney, if you'd be so kind.
Good luck out there, Gordon.
Okej.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon.
Okay. A, tu możemy się w tym ruszać, fajnie.
Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Kręci.
Final sequence.
Doktorze, to na pewno zadziała?
The hell? What is it?
It's your pet, the freaking headhumper!
Lamar? Penny? No!
Look out!
Nie! On tu wszedł.
There he is!
Co my byliśmy, gdzie
It's Lamar with
Forget about that thing!
jakieś headcraby były.
He's coming through, Dad.
What's going on, Judith?
I'm not sure. It seems to be some kind of interference.
Dobra, jesteśmy tutaj.
Gordon, stay put. We'll get you out of there.
Jakieś zakłócenie jest.
Something is drawing him away.
Chyba.
What's the meaning of this? Who are you? How did you get in here?
Aha, bo to są jakieś błędy z teleportowaniem.
Hey, he's back! I'm getting him out of there.
You can't just wade into the field. It will peel you apart.
Just lost Gordon. What's going on?
I wish I knew. I'm encountering unexpected interference.
Bo to jakieś zwarcie, byśmy jakiś headcraba, a potem do
Don't worry, Gordon. We'll...
There he is.
tego gościa chyba tego zrobił.
Oh, we're losing him again.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Aha. A, co jest? A! Co tu się dzieje?
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down. Shut it down.
Gordon, you must get out of here!
Co się coś dzieje?
Run!
Get down out of sight. I'll come find you.
I co ja mam robić? No stąd... A, bo ja mam stąd uciekać. No a, moje oczy. Weźcie, przestańcie. Jakiś paparazzi chyba, nie wiem. Nie, tu raczej nie możemy wejść.
Okej. O, tu można. O! Bo teleport coś, jak widać, nie zadziałał. O! Dobra. Dosyć długi będzie ten odcinek, ale ja trochę powycinam. Dobra. Co my tu mam zrobić? Halo? Tutaj wbiegłem i co my mamy zrobić, bo...
Hey, Gordon!
O! Skąd on to mówi? O, tutaj, dobra.
The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City 17 as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right?
A, że mam uciekać z tego miasta tutaj, z City 17.
They'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa.
Okej. Prawie bym zapomniał chyba. O, on nam daje łom, ten słynny łom.
Good luck out there, buddy. You're gonna need it.
Uuu, tak, to teraz będzie fajna zabawa. O, tutaj musimy to rozwalić. Dobra, teraz tu się będzie dziać niezła zabawa. <laughs> Bo tu będziemy mogli chyba rozwalać. Pudełka też można rozwalać, ale to akurat nie jest. Boże, czy mogę rozwalić? Dobra, nie wiem. Dobra, rozwaliłem to. Czuję tą moc, tą potęgę. Że mogę w końcu rozwalać każdego. Dobra, tutaj trzeba chyba to rozwalić, żeby się jakoś przedostać. O. O! Pociąg. Się nie da przejść, ale... No to pewnie trzeba coś zrobić. Trzeba poczekać, aż ten pociąg przejedzie. Dobra. Ej, ale chociaż muszę przyznać, że chociaż to jest gra z 2004 roku, czyli już trochę stara, to grafikę ma ładną. Co to były za strzały? Oni strzelają gdzieś. Ała! No, jak ja mam się tam do ciebie dostać? Nie, nie, to jest nie fair, to jest nie fair, to jest nie fair. Jak mam się niby do ciebie tam dostać? Nie, co ja mam tu zrobić? Ta, strzelaj se najlepiej do mnie, nie? Kiedy ja nie wiem, co ja mam robić. Bo on gdzieś tutaj jest? No, w sensie ja wiem, że on... Jak ja mam się do niego dostać? Pomocy. No, jeszcze ty. Dobra. To nic nie możemy z tym zrobić, z tymi pudełkami. Bo on gdzieś tam strzela do mnie. Cwaniak jeden.
Jakoś mamy przesunąć? O co chodzi? Czekajcie, tu... O, tu możemy chyba wziąć. No, nie przestań do mnie strzelać. No. Nie no. Kurde, bo ja już wiem, co tu trzeba zrobić. Czekajcie, nie. Dobra, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek, ponieważ nie wiem zbytnio co robić, musiałbym zobaczyć na YouTube. Ponieważ ten odcinek i tak już długo trwa, kurde, strzelaj do mnie. Więc no. Czekajcie na następny odcinek, który już pojawi się niedługo, więc co, to tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. W następnym odcinku zrobimy więcej, więc no. No i cześć!
Badiba Dubaj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Jestem niebieski, daba diba duba daj, albo di, albo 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 baj.